Podobno każdy dobry moc musi opowiadać jakąś historię, jednak zanim opowiem Wam całą historię, a później szczegółowo omówię cały ten projekt, czuję się zobowiązany poinformować, że ten mocek, który właśnie przed sobą widzicie, był pracą konkursową na serwerze Brick Ekipy. Zapraszam oczywiście na tego Discorda, bo już jakiś czas temu dostałem tam tytuł małego twórcy, więc kiedy wbijacie na serwer, możecie sobie zaznaczyć, że jesteście ode mnie. Oczywiście zapraszam również do udziału w przyszłych konkursach, jakie będą tam organizowane. A teraz pozwólcie, że opowiem Wam historię, którą zna każdy poszukiwacz schematów rynsztunku Szkoły Gryfa. Po udaniu się do miejsca, które wskazywała mapa, Geralt dotarł do ruin twierdzy na samotnej skale. Nie mógł jednak dostać się do środka ze względu na to, że most był zamknięty. Wtem Geralt zrobił to, co powinien zrobić każdy wiedźmin, a co zrobił również każdy gracz, czyli szybki quick save i skok na główkę do wody. Po wyjściu z wody pierwszym, co rzuciło się Geraltowi w oczy, było miejsce mocy. Po szybkim zaczerpnięciu i jeszcze szybszym zapomnieniu o dodanym efekcie, Geralt zaczął zwiedzać wybrzeże, jednakże szybko zrozumiał, że tędy droga donikąd. Kierując się wybrzeżem obok miejsca mocy, Geralt zauważył, że na minimapie pojawiło się oznaczenie jaskini, a to mogło oznaczać tylko jedno. Ponowny skok do wody. Geralt wynurzył się w jaskini, gdzie szybko zone-shotował z kuszy spotkanego utopca. Po szybkim przelutowaniu jaskini, Geralt wspiął się na oznaczone ptasim gównem półki skalne i chwilę później już lutował wnętrze twierdzy. Po przedostaniu się na dziedziniec, Geralt w końcu mógł otworzyć most i wpuścić płotkę. Albo i nie. Nauczony doświadczeniem szybko udał się w najwyżej położone miejsce, czyli na wieżę, na której nie znalazł nic ciekawego poza ciałem jakiegoś nieszczęśnika. Tylko co go tutaj przywlokło? Po kilkunastu minutach bezsensownych poszukiwań Geralt w końcu zauważył drabinę. Po wejściu na górę nareszcie znalazł to, czego tak długo szukał, czyli charakterystyczną skrzynię, w której znalazł schematy na rynsztunek szkoły Gryfa. Zadowolony już chciał wracać na szlak, kiedy nagle usłyszał niepokojący hałas. Nie wiadomo skąd i dlaczego tak późno zrespiła się wiwerna królewska. Drakonid rzucił się na Wiedźmina, na szczęście ten ukończył już krew i wino i bez większych problemów zone-shotował bestię. Teraz Geralt może bez najmniejszego problemu udać się do najbliższego kowala, aby ten skorzystał z nowo pozyskanych schematów.
Skoro mamy to już za sobą, pozwólcie, że opowiem jeszcze kilka rzeczy o tym projekcie. Jest to mój pierwszy moc tej skali, jestem z niego naprawdę całkiem zadowolony. Tym bardziej, ile udało mi się tutaj, jak na pierwszy raz, napchać rzeczy, które nawet w zestawach są dosyć niespotykane. Nie nagrałem niestety całego procesu budowy, bo trwało to ponad tydzień i nagranie tego byłoby po prostu niepraktyczne i nie miałoby większego sensu. Wprawne oko zauważyło, że mamy tutaj taki wystający kamień i ten kamień jest niczym innym jak pokrętłem do podnoszenia zwodzonego mostu, który blokuje się w dosyć randomowych momentach, a żeby zamknąć go całkowicie, no to niestety musimy sobie nieco y, pomóc. Powiedzmy, że jakkolwiek specjalne może być miejsce mocy, no trochę nad nim siedziałem po to, żeby mieć możliwość zamontowania tych właśnie żółtych elementów imitujących ten lewitujący tam znak, kulę mocy, jakkolwiek to nazwać. Domyślnie Geralta postawiłem właśnie przy tym oto miejscu mocy. Naprawdę ciekawie robi się dopiero z tyłu, bo choć na pierwszy rzut oka nie widać tu nic ciekawego poza małym wyłomem, to odsuwając tą oto roślinkę, która jest jedynie taką spinką, możemy zdemontować tutaj kawałek muru i skały, żeby dostać się do środka, co widzieliście zresztą w historyjce. Wykorzystując księcia Kalmara z Ninjago, udało mi się zbudować całkiem przyzwoitego utopca. Biorąc pod uwagę, co LEGO ma w swoim asortymencie, wydaje mi się, że naprawdę na wynurzającego się utopca to całkiem pasuje. Na wyższych piętrach nie zauważymy nic ciekawego, od meble mniej więcej odwzorowane z gry. Tutaj w środku mamy podobnie w miarę odwzorowane to, co było w grze, jakieś beczki, jakieś skrzynki, no i oczywiście skrzynia, w której był sam schemat, która jest bardzo charakterystyczna. Jeżeli chodzi o wieżę, no to nie mamy tam żadnego wnętrza. Jest ona po prostu zbyt mała i raczej skupiłem się na tym, żeby z zewnątrz była ona w miarę okrągła, na tyle, na ile LEGO pozwala, no i oczywiście, żeby pasowała skalą do reszty moca. Długo męczyłem się z tymi schodami, barierką i daszkiem, żeby w ogóle to w ten sposób jakoś zamocować i żeby to jakoś ze sobą współgrało, i myślę, że jak najbardziej udało mi się to uzyskać. Może i nie nadaje się to na jakiś oficjalny set LEGO, ale uważam, że jak na mój pierwszy taki pełnoprawny wiedźmiński moc, Naprawdę daje radę. Biorę się więc za rozkładanie tego i zaczynam projektować kolejne rzeczy. Wracam do Was niebawem, prawdopodobnie znowu z czymś z Wiedźmina. Koniecznie zostawcie suba, łapkę w górę i wbijajcie na Discorda Brick Ekipy. Do następnego.